trzydzieści siedem sekund. Tyle cyberprzestępcom zajmuje złamanie Twojego hasła, jeżeli miało osiem znaków i składało się z samych cyfr. E, Rozwiązaniem na to jest budowanie długich haseł. Jednak czy długie hasło musi być skomplikowane? E, Załóżmy, że mam hasło Wejherowo stolicą Polski małpa dwa tysiące dwadzieścia pięć wykrzyknik. To hasło jest długie, ale nie jest skomplikowane. Jednak dla maszyny, czy też dla automatu, który będzie próbował złamać to hasło, ono jest wystarczająco trudne i złamanie tego zajmie lata. Dlatego pamiętaj, należy budować długie hasła, ale niekoniecznie muszą być one mocno skomplikowane. E, randomowe znaki, które są w haśle osiemnasto-dwudziestoznakowym, wcale nie są lepsze niż hasło złożone z kilku elementów łatwe dla nas do zapamiętania, ale jeżeli trzymamy się tego standardu, że hasło musi mieć dużą, małą literę, cyfrę, znak specjalny. Także pamiętajcie, budujmy trudne, długie hasła, ale niekoniecznie muszą być randomowe, aczkolwiek zawsze najlepszą opcją jest menadżer haseł.